Lubię moją książeczkę, bo...
Jest kolorowa i śmieszna. Lubię moją książkę, bo tu jest Elza i ona potrafi mrozić i tam jest jeszcze Anna. To są bliźniaczki.
Mhm.
Lubię moją książkę, bo jest śmieszna, fajna i piosenka jest fajna.
Lubię moją książeczkę, bo...
Bo jest fajna, ma dużo przygód i jest o świecie i o zwierzętach.
Lubię moją książeczkę, bo...
Bo jest przygodowa. I dziewczynka lata na ptaku. I jest bardzo, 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 bardzo fajna.
Lubię moją książeczkę, bo...
Lubię moją książkę, bo jest taka fajna i ta syrenka Anielka ma ogon piękny, morski i dlatego ją bardzo lubię. No i ma fajne zwierzątka.
Lubię moją książeczkę, bo...
Jest fajna, ma dużo przygód.
Lubię moją książeczkę, bo...
Bo jest tam taki fajny, śmieszny czarny kot i zawsze on coś powie śmiesznego. A drugi powód to jest na przykład dlatego, bo jest taka ładna super bohaterka i są różne takie widoki z Paryża.
Lubię moją książeczkę, bo...
Bo ma kolorowe obrazki i są bardzo fajne przygody głównych bohaterów i na przykład jest tam najmłodszy Kuki, który jest według mnie najśmieszniejszy i ma bardzo śmieszne powiedzenie. Czuję, że będą kłopoty i wtedy akurat są kłopoty.
Ślicznie Ci dziękuję. Lubię moją książeczkę, bo...
Bo są fajne postacie. Na przykład miał fajną opowieść na samym początku, że leżał sobie na półce i przyszła taka dziewczynka po szkole, cały czas patrzyła w tą szybę na tego misia i bardzo go chciała. Więc przyszła mama z nią w końcu do tego sklepu, a misio leżał na podłodze.
I nie wiedziała dziewczynka, gdzie jest misio. No to kolejnego dnia przyszła jeszcze raz z mamą, żeby się upewnić i leżał na półce. Miał piękną czerwoną kokardkę na szyjce zawiązaną. Więc dziewczynka go kupiła. I była laleczka, która spała sobie w wózku i dziewczynka położyła tą laleczkę, posłała jej poszewką od poduszki. No i tam położyła ją koło szafy. Jest bardzo fajna, jest miła i czytam ją w wolnym czasie.
Posłuchaj, koleżanko, kolego, posłuchaj, czytanie jest dla głowy.
Jak deser dla brzucha!
La la la.